Teraz decyzja, która nie spodoba się mieszkańcom Białołęki. Spalarnia osadów zostanie zbudowana przy oczyszczalni ścieków Czajka. Taką decyzję podjęła prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz, choć w kampanii wyborczej obiecywała, że dla inwestycji znajdzie inne miejsce.
Nie było innego wyjścia, usłyszeliśmy dziś w ratuszu. Pół roku szukania alternatywy okazało się czasem zmarnowanym. Dziś pierwsza prezydent Warszawy kobieta podjęła męską decyzję.
Po dokładnym rozpatrzeniu za i przeciw zdecydowaliśmy się na tę operację zezwolenia MPWiK-owi na ogłoszenie przetargu w sprawie budowy spalarni.
To klęska przeciwników spalarni w Białołęce, to także porażka pani prezydent, która w kampanii wyborczej obiecywała mieszkańcom Choszczówki, że spalarni w tym miejscu nie będzie.
Unia Europejska pokrywa 60% kosztów całego projektu i w innym przypadku musielibyśmy albo rażąco podwyższyć ceny wody i też płacić karę od roku 2010. Te kary do tej pory są zawieszone.
Inwestycje dla wielu miernik skuteczności rządzących. Jeśli mierzyć je pieniędzmi, to w tym roku ma ich być najwięcej, bo aż za 3 miliardy złotych. Modernizacja Czajki i budowa spalarni to zaledwie inwestycyjny ułamek. Pytanie, ile uda się zrealizować i ile udało się do tej pory. Inwestycje to kolejny temat podsumowania pół roku rządów obecnych władz stolicy.
Jeżeli każde władze samorządowe, czy rządowe, czy każde inne w sferze publicznej będą za każdymi wyborami zmieniać wszystko, co było przygotowane uprzednio, no to wtedy będziemy przy pomocy walk plemiennych jak gdyby dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu.
Jest dużo pozycji w budżecie takich, które są wpisane, ponieważ budżet był robiony w roku wyborczym, więc zostały one wpisane bardziej propagandowo, niż rzeczywiście były przygotowane i były realnie do zrealizowania w roku 2007.
Warszawa z góry to las dźwigów. Pytanie, na ile to zasługa rządzących, bo dźwigi w stolicy widać od dawna.